Ciekawe, czy mi się to uda.
Hej, jej. Coraz bliżej święta, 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 coraz bliżej święta. Ja, jo, jo. Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie
Ejku, jak głośno.
chwile.
Tak głośno.
Aha. Odusz. Na święta kolenda dwóch serc, choć tak szybko jak śnieg roztopił się sen. Dziś wiem, że to zwykły żart, choć byłaś naprawdę blisko. Na święta kolenda dwóch serc, choć tak szybko jak śnieg roztopił się sen. Roztopił się sen. Dziś wiem, że to zwykły żart, choć byłaś naprawdę blisko, blisko.
Dobra, czekajcie, jeszcze muszę tylko na Instagram wrzucić. Tylko jeszcze na Instagram wrzucę, że jest stream. Zaczynamy. Dzięki WazeP za subskrypcję.
Od gwiazdki ciągle sam. Dziś wzrok mój znowu pogoni za tobą gra.
Jak to się to...
Powiedz chociaż, czy mnie rozpoznajesz? Kusi ci rzucać takie zwyczajne.
Kurwa, nie mogę <laughs> ze śmiechu.
Minął rok, pamiętam, co mówiłaś, zawsze razem, chociaż nie wierzyłaś.
Zapraszam na stream. Klikajcie w link. Tylko jeszcze muszę ten.
Teraz wiem, odurzyło mnie, to pewnie śnieg i blaski wina, smaki, światło, świat.
A, tutaj jest. O, już 5000.
Złoty środek znajdź tylko jeszcze dziś.
Dobra.
Złoty środek tak jak
I teraz mam link. Piasek słabo.
złoty środek potem powiedz ty, czy nowym losem będzie twój film?
Link. O.
Twój film,
Czy twoim nowym losem, złotym losem będzie środek znajdź tylko jeszcze
Zapraszam na live.
złoty środek tak jak my.
O. I teraz robimy arrow.
Złoty środek potem
powiedz czy Złoty środek znajdź.
Kurwa, jak to się... O.
Tylko jeszcze dziś. Tylko jeszcze dziś.
Dobra.
Krąg tłum nieznajomy.
A patrzcie. To. Ja do podobnej wychodziłem do pierwszej walki.
Józef z Maryją asystują.
Dobra. Zaczynamy live.